Ale ponieważ Jaki powiedział, co powiedział, myślę sobie, no w końcu jedna z najbardziej prominentnych postaci w Prawie i Sprawiedliwości, w Zjednoczonej Prawicy, w Solidarnej Polsce. Moje następne pismo do Morawieckiego, piętnastego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. To było w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wniosek o przeprowadzenie przez prezesa Rady Ministrów kierowanym przez Zbigniewa Ziobrę Ministerstwie Sprawiedliwości i kierowany przez Jacka Czaputowicza Ministerstwie Spraw Zagranicznych postępowania wyjaśniającego mającego na celu ustalenie, czy rząd Donalda Tuska podpisał tak zwaną deklarację terezińską. Wniosek o sporządzenie i doręczenie mi przez adresata niniejszego pisma prezesa Rady Ministrów wyjaśnienia, czy rząd y, podpisał tą deklarację terezińską. No i ma, proszę Państwa, odpowiedź, tym razem z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Wreszcie Morawiecki nie delegował na kogoś, mówię wreszcie, bo yy, wcześniej kierowane przeze mnie do niego pisma, a że je kierowałem właściwie, to ponad wszelką wątpliwość yy, dowodzi fakt, że Bartoszewski był pełnomocnikiem prezesa Rady Ministrów. Zatem to Morawiecki, gdy kierowałem pisma do niego, powinien był mi udzielić odpowiedzi, a nie kierować mnie czy do, do ministra sprawiedliwości, czy do, do Czaputowicza, ministra spraw zagranicznych. I mam odpowiedź, proszę Państwa, dwunastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku, Kancelaria Prezesa Rady Ministrów, Departament Spraw Obywatelskich, autor, zastępca dyrektora Departamentu Spraw Obywatelskich Jacek Świderski odpowiada mi tak. Szanowny Panie, w odpowiedzi na Pana wniosek z dnia piętnastego maja B R, który wpłynął do Departamentu Spraw Obywatelskich K P R M w dniu siedemnastego maja B R, proszę o przyjęcie następującego wyjaśnienia. Przedmiotem Pańskiego wniosku jest udzielenie informacji na temat przyjęcia przez Polskę tak zwanej Deklaracji Terezińskiej. Uprzejmie informuję, że w przedmiotowej sprawie uzyskał już Pan odpowiedź pismem dyrektora Biura Pełnomocnika Prezesa Rady Ministrów do spraw Dialogu Międzynarodowego z dnia dwudziestego szóstego października dwa tysiące jedenastego roku oraz pismem dyrektora Biura Rzecznika Prasowego Ministerstwa Spraw Zagranicznych z jedenastego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku. Zatem powołał się autor tego pisma, podwładny z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego, pan Jacek Świderski, na to pismo i na to pismo, których autorzy potwierdzili, że Polska, nie tylko Polska, że nikt nie podpisał, nikt z uczestników konferencji praskiej, konferencji terezińskiej nie podpisał yy, deklaracji.